Wyrwała mi włosa z nosa i mówi: kochany, jak chcesz się gizić na prawo i lewo, to chociaż wybieraj laski tej samej rasy. Myślę sobie, o nie, nie będzie mi ruda małpa właziła na łeb.
Jeśli w ogóle znajdziesz dziewczynę, to musisz być jej wierny i dziękować, że cię chce. Odczep się ode mnie.
Wiązać się na całe życie? Szkoda takiego przystojniaka jak ja. No. Maniek! Maniek! Widziałeś? Gapi się. Przepadła. Hej, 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 Maniek, nie zapomniałeś czegoś?
Nie.
Ale przecież go ocaliłeś.
Jeszcze nie pozbyłem się poprzedniego ocalonego.
Nie możemy go zostawić. Ej, ty, widzę dym! Jego stado jest na górze. Musimy go oddać.
Wyjaśnijmy sobie coś, Wypłosz, dobrze? Nie ma żadnego my. Nigdy nie było nas, na dodatek beze mnie. Nie mówiłbyś nawet ja.
Tylko tam na górę.
Patrz mi na trąbę, ofiaro. Ja nigdzie nie idę.
Dobra, burak jesteś. Ja się nim zajmę.
O, już to widzę. Zajmiesz się. Nawet sobą zająć się nie umiesz. Chcę to zobaczyć.
Odniosę cię. Potrzebne nam to wielkie, brzydkie mamucisko? Ani trochę.
Mówił ci już ktoś, że jesteś pogięty?
Super mi idzie, dam se radę. Zaraz zginę.
Maniek!
To różowe jest moje.
Konkretnie to różowe jest nasze.
Wasze? Na moje oko dziwna z was para.